Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale, bardzo miło, że tu jesteś. Dzisiaj spojrzymy sobie, co do ciebie idzie w miłości, także serdecznie zapraszam. Zobaczymy sobie, co nadchodzi, jaki potencjalny rozwój wydarzeń. Także całkiem uniwersalny rozkład, postaram się gdzieś tutaj usłyszeć to, co w energii widać, no i w miarę tak, wiesz, właśnie energicznie wyczuć, co potencjalnie, czego możesz się spodziewać. Natomiast jak zawsze w takich dosyć ogólnych rozkładach zalecam tutaj tą swoją interpretację i to, żeby w pewien swój sposób też moje słowa zinterpretować. Także jeżeli jesteś gotowy, to zapraszam serdecznie. No i przypomnę tylko jeszcze, że każda karta w tym rozkładzie ma swoje znaczenie. No i ważne, ważne jest to, żeby posłuchać całości, bo czasami te rozkłady są na tyle skomplikowane, na tyle złożone, że po prostu ten przekaz różni się od początku do końca jest coś innego, więc warto całość przesłuchać. Tymczasem już przechodząc do samego przekazu, siódemka kielichów to jest pozycja pierwsza i tutaj w kontekście obecnej energii, tej miłosnej, to jest to, co najbardziej wpływa na twoje życie uczuciowe. Bardzo wymowna karta w kontekście tej właśnie miłości. Siódemka kielichów pokazuje, że obecnie znajdujesz się w stanie emocjonalnego rozproszenia. Troszkę może marzeń, troszkę wyobrażeń, które niekoniecznie mają oparcie w rzeczywistości. Twoje serce jest pełne różnych wizji, być może związanych z różnymi osobami, scenariuszami lub potencjalnymi kierunkami, w które mogłaby pójść twoja relacja lub też relacje, albo generalnie życie te romantyczne. Może to oznaczać, że nie jesteś jeszcze w pełni zdecydowana, czego tak naprawdę chcesz. Być może wahasz się między osobą z przeszłości, może kimś nowym, a życiem w pojedynkę. I w tym momencie serce tęskni za czymś głębokim i pięknym, ale umysł może tworzyć nierealistyczne oczekiwania, które trudno będzie spełnić. Ta karta często mówi o kimś, kto żyje w świecie wewnętrznych obrazów. Być może karmi się romantycznymi fantazjami lub emocjonalnymi wspomnieniami, które nie mają już zakorzenienia w teraźniejszości. Jeśli jesteś singielką, to możesz mieć wrażenie, że nikt nie spełnia twoich oczekiwań, ale być może to one są troszkę zbyt wyidealizowane lub fragmentyczne. Jeśli jesteś w związku natomiast, to siódemka kielichów sugeruje, że możesz widzieć partnera przez pryzmat iluzji albo nie dostrzegać realnych problemów, bo nie chcesz burzyć stworzonej w głowie wizji. Być może też jest tak, że podświadomie boisz się dokonać wyboru, no bo wybór jednej drogi to rezygnacja z wszystkich innych. No a w tle może być lęk przed stratą lub porażką.
W sferze energetycznej karta ta wskazuje na bogaty świat emocjonalny, ale też lekki chaos uczuciowy, czyli twoje serce może być pełne troszkę sprzecznych pragnień. Od tęsknoty za bliskością, przez potrzebę niezależności, aż po fascynację niedostępnymi osobami. Możliwe, że wpływ na to mają poprzednie relacje, które w jakiś sposób zostawiły niedomknięte drzwi, wspomnienia lub fantazje, które wracają, podsycając wewnętrzne napięcie. Może to być też czas, kiedy jesteś troszkę narażona na mylące sygnały ze strony innych. Więc no, ktoś może obiecywać więcej niż może dać, albo ty sama możesz idealizować kogoś, kto w praktyce nie do końca jest gotów na głęboką relację. Więc myślę, że teraz takie, takie najważniejsze to jest to, żeby zejść z poziomu fantazji, z poziomu e, takiego może troszkę wymarzonego na poziom bardziej konkretów. E, Być może zastanowić się, czego naprawdę potrzebujesz w relacji, co daje ci spokój, a co tylko chwilowy dreszcz emocji. Czy przypadkiem nie tkwisz w iluzji e, związanej z kimś, kto, kto nie ma realnej oferty dla ciebie? Może warto przyjrzeć się, które z tych kielichów w tym wypadku, które są na karcie, są pełne treści, a które to tylko po prostu zwykłe złudzenia. To oczywiście nie jest żaden atak personalny, ale pewna wskazówka, pewna energia, którą tutaj odczytujemy. Czwarta, znaczy no w sensie druga pozycja, ale czwórka mieczy na pozycji drugiej to jest karta w kontekście, co działa w tle, czego możesz nie dostrzegać, czyli co dzieje się za kulisami. Tutaj mamy energię głębokiego wycofania, potrzeby regeneracji, a czasem także emocjonalnego zamrożenia. To jest karta, która mówi, teraz czas nie działać, ale przetrawić. W tle twojej sytuacji uczuciowej może działać coś, co sprawia, że twoje serce, choć na powierzchni, może być pełne pragnień i fantazji. W rzeczywistości, w rzeczywistości jest zmęczone, zranione lub po prostu potrzebuje ciszy, spokoju, no i generalnie rekonwalescencji. Czwórka mieczy to jest energia, która często następuje po bólu, konflikcie lub rozczarowaniu. Może to sugerować, że coś w twojej przeszłości, jakieś rozstanie, zdrada, bolesna decyzja nadal ma jakiś wpływ, choć nie jest już aktywne. Zamiast tego tkwi gdzieś w tle jak rana, która się zabliźnia, ale jeszcze potrzebuje troszkę opieki. Możesz nawet nie do końca być świadoma, jak bardzo pewne wydarzenia osłabiły twoją gotowość do wejścia w nową relację z pełnym zaufaniem. Albo też twoja dusza Woła, zaczekaj, ja jeszcze się leczę. W relacjach ta karta może wskazywać na, na bierne oczekiwanie, na kontakt, decyzję, wiadomość, które blokują cię od działania. Może odnosić się do osoby, z którą relacja jest zawieszona albo z którą brakuje jasności i trzeba poczekać, aż emocje opadną. To może też oznaczać osobę, która unika konfrontacji. Być może ty, być może ktoś, kto milczy, kto schował swoje, e, schował się i swoje lęki e, i po prostu teraz udaje, że tego nie ma. Czwórka mieczy często oznacza, że coś musi jeszcze dojrzeć. Nie do końca w działaniu, tylko w czasie, w ciszy, w refleksji. Jeśli jest jakaś osoba, z którą kontakt jest ucięty lub jakoś dziwnie wygaszony, nic się nie dzieje, no to no właśnie, to jest, to jest ten może czas, żeby poddać się refleksji, poddać się cierpliwości, a nie jakiegoś konkretnego ataku. To jest taki, myślę, że tutaj sygnał, przekaźnik, który warto wziąć pod uwagę. Ale ta karta niesie również takie bardziej głębsze przesłanie. Być może intuicyjnie czujesz, że to nie jest czas na rzucanie się w emocjonalne wiry. Potrzebujesz zadbać o siebie, o sen, o ciało, o spokój ten psychiczny, zanim ruszysz dalej. W tle może działać też duchowe uzdrawianie po doświadczeniach z przeszłości. Twoje serce może nie ufać nowym ludziom i nie dlatego, że są niewłaściwi do końca, ale dlatego, że nadal nosi wspomnienie starego bólu. I to jest zupełnie naturalne. Czwórka mieczy mówi też, że nie wszystko, co wygląda jak stagnacja, jest stratą czasu. Czyli czasem największa, największe przełomy zachodzą wtedy, gdy nic totalnie nie robimy. W tle coś się układa, goi, wycisza i może teraz twój system emocjonalny samoczynnie kalibruje się na wyższy poziom relacyjny, przygotowując cię na coś znacznie dojrzalszego niż wcześniejsze wzorce. Więc potraktuj czas ciszy, czy czas, nie wiem, może braku relacji i gdzieś tam jakiś może no, taki właśnie czas, gdzie te relacje nie są jakieś super, jako czas, w którym właśnie kalibrujesz się, w którym twoja przestrzeń zmienia się i przede wszystkim na twoją korzyść działa to, że przybywa tobie mocy. Piątka mieczy na pozycji trzeciej to jest karta w kontekście nadchodzących spotkań lub zmian, czyli co albo też kto pojawi się na twojej drodze. No i tutaj pojawia się trudna, intensywna energia konfliktu, walki, a czasem też emocjonalnej manipulacji.
Ta karta niesie bardzo wyraźne ostrzeżenie, że możesz zetknąć się z osobą lub sytuacją, która będzie prowokować emocjonalną konfrontację, grę o władzę albo subtelny lub też nie, atak na twoje poczucie wartości. Piątka mieczy w tej pozycji może oznaczać pojawienie się kogoś, kto nie działa wprost, kto gra, kto szuka przewagi, kto może być z pozoru czarujący, ale w tle nosi bardzo sporą pelerynę, czy też maskę. Eee, no właśnie. Może to być osoba z przeszłości, która wraca nie po to, by odbudować cokolwiek, ale by udowodnić coś sobie, albo też tobie. E, może to być jakaś e, równie dobrze nowa, powiedzmy, no, miłość, relacja, znajomość, która z początku wydaje się fascynująca, ale bardzo szybko ujawnia mechanizmy toksyczne. Obwinianie, pasywna agresja, rywalizacja czy e, emocjonalna taka niedostępność. Ta karta często pojawia się, gdy ktoś wraca na zgliszcza e, relacji, tylko po to, by odegrać jakąś rolę w tej niedokończonej psychodramie. Natomiast w wersji bardziej takiej symbolicznej tej karty e, możesz zostać postawiona w sytuacji, w której będziesz musiała zawalczyć o swoje granice. To może być osoba, która testuje, jak daleko może się posunąć, ktoś, kto raz mówi, że cię potrzebuje, po to, by po chwili cię ranić e, i tak w kółko. Możesz mieć wrażenie, że jesteś w grze, w której stawką jest emocjonalna integralność, ale zasady są zmienne, a druga strona nie gra fair. E, to jest generalnie, no jakby nie było, zła karta. Z drugiej strony czuję, że tutaj e, tak naprawdę właśnie ten moment w tym momencie, ten moment rekonwalescencji, nabierania siły, e, ładowania, że tak powiem, baterii, to jest ten moment, w którym właśnie nabierasz tego takiego dojrzałości, tej takiej, takiej mocy, żeby tę osobę z przyszłości, która po części już wiesz, że jest tym red flagiem, e, mówiąc w cudzysłowie, czyli tą czerwoną flagą, e, po prostu odrzucić od razu i sprzątnąć go z planszy twojego życia. E, I mam wrażenie, że to właśnie będzie najlepsza decyzja w tym wypadku, ale myślę, że ty o tym wiesz najlepiej, e, także to też, co jest najlepsze, zrobisz. Natomiast faktycznie e, myślę, że tutaj po tym czasie, po tym wszystkim, co nauczył cię, e, nauczyła cię ta relacja, bo też, no wiadomo, te złe relacje często nas uczą wielu rzeczy, no, przez ból, ale, ale niestety bardzo mocno uczą. Niestety, niestety, bo właśnie w przyszłości dzięki temu jesteśmy silniejsi. W każdym razie w tym wypadku może tak być, że ta relacja nauczyła cię już tyle, że po takiej czasie refleksji, o którym mówiliśmy przy okazji czwórki mieczy, no będziesz wiedziała, co zrobić z tą relacją. Że to jest relacja, którą trzeba wyrzucić do kosza i już do niej nie wracać, bo otwierasz się na nowe, a nie na to, co stare, tylko że przybrane w nową pelerynę i maskę. To taka, myślę, ważna kwestia, ale, ale, ale to no, może oczywista, z drugiej strony czasami warto o tym powiedzieć, wspomnieć i, i gdzieś tam właśnie przypomnieć. E, tak po prostu. Idziemy dalej. Na pozycji czwartej Król Kielichów. To jest karta w kontekście tego, e, jaką przeszkodę lub lekcję do, do przepracowania e, niesie ten czas, który przychodzi. E, bo też ważne jest to, że to oczywiście jeszcze nie koniec. Zaraz zobaczymy, bo być może coś ciekawego, coś fajnego jeszcze tutaj się dowiemy, więc warto słuchać dalej. Król Kielichów w kontekście przeszkody to jest taki ciekawe, bo to jest karta, to jest osoba, archetyp emocjonalnego mężczyzny, ale też emocjonalnego mistrzostwa, do którego nie każdy jeszcze dotarł. Jako przeszkoda Król Kielichów to jest postać, która pokazuje trudności z takim prawdziwym wyrażeniem uczuć. Często skrywane emocje, pozorna stabilność, która w rzeczywistości jest taką próbą kontroli nad uczuciem, czy też nad uczuciowym chaosem. Ta karta może symbolizować konkretną osobę, mężczyznę, który wydaje się dojrzały, opanowany, pełen ciepła, ale w środku skrywa morze niewypowiedzianych emocji. I to może być tak, to może być ktoś, kto boi się w pełni zaangażować, mimo że pozornie daje wrażenie gotowości. Taki partner może być empatyczny, nawet troskliwy, ale w pewien sposób zablokowany wewnętrznie, trzymający uczucia pod kontrolą, nie pozwalający sobie na głębokie od-, odsłonięcie. Być może próbujesz budować z kimś, kto nie potrafi powiedzieć, czego pragnie, a może też boisz się ujawnić swoje uczucia, jeśli nie masz pewności, że zostaną przyjęte. Król Kielichów jako przeszkoda, co więcej, może wskazywać, że ty sama jesteś w procesie emocjonalnej regulacji po trudnych przeżyciach. Być może nauczyłaś się trzymać fason, być dla innych wsparciem, ale w głębi duszy tłumisz własne potrzeby. Może to być też sytuacja, w której boisz się emocjonalnego chaosu, twojego lub cudzych, e, Dlatego przyciągasz relacje na dystans, gdzie uczucia są obecne, ale nie do końca wyrażone. Czasem król kielichów pokazuje osobę, która kocha, ale nie potrafi tego okazać w działaniu. Miłość pozostaje w sferze energii, intuicji, ale nie przechodzi w konkret. Więc to też pokazuje, że albo relacja, którą masz aktualnie, albo jeżeli jesteś sama, no jest tą relacją, która gdzieś energicznie obraca się tak romantycznie, tak całkiem miłość i tak dalej. E, fajnie, ale w działaniu może coś brakować. Szczególnie ze strony mężczyzn tutaj, nie? Tutaj oczywiście o tym mówimy, no bo król to wiadomo. No także tutaj, no to też być może jest nawiązanie do tej pierwszej karty, siódemki kielichów, gdzie widzieliśmy, że właśnie e, tych wyborów jest dużo, być może e, zastanawiasz się pomiędzy życiem samemu, a, a, a z kimś, może próbowaniem czegoś nowego, czy jakiejś relacji nowej. No i również piątka mieczy, gdzie kłótnie, które no być może spowodowane tym, że czegoś ci brakuje z jego strony i to jest zrozumiałe. Jeszcze zanim kolejna karta, chciałbym zaprosić Cię na stronę duchowy kierunek kropka p l, na której znajdziesz moje rozkłady prywatne, w których bardziej indywidualnie możemy podejść do Twojej sytuacji. Jeżeli masz jakieś pytanie do kart, konkretne pytanie, czy różne pytania o pracę, o finanse, o relacje, czy ogólnie o życie, to zapraszam Cię na duchowy kierunek kropka p l po rozkład prywatny i tam bardziej indywidualnie możemy sprawdzić, jak Twoja energia ma się i co z tego potencjalnie może być. Także zapraszam. Link w opisie. A tymczasem wracając do naszego rozkładu, rycerz buław na pozycji piątej i to jest karta, która ciekawa, no pokazuje się w kontekście potencjalnego rozwoju wydarzeń, jak może potoczyć się sytuacja uczuciowa w Twoim życiu. No dynamika, gorąc, namiętna energia. To jest zapowiedź intensywnych emocji, silnej fascynacji, szybkiego biegu wydarzeń, a także przyciągania na poziomie fizycznym i też energetycznym. To oznacza, że w Twoim życiu pojawi się ktoś, pojawi się osoba, mężczyzna, który będzie całkiem ciekawą osobą. On będzie zablokowany, ale też będzie cię przyciągał. Będzie, wiesz, pociągał cię na pewno fizycznie. To będzie ten twój typ. Powiesz, kurczę, no on jest niezły. <laughs> I jeśli jesteś singielką, no to no bardzo, bardzo silny temperament się pojawi, tak? Mężczyzna z bardzo silnym temperamentem. Może to być ktoś, kto wywoła w tobie dreszcz. Dreszcz ekscytacji. Kto będzie działał impulsywnie, porywczo, a jednocześnie magnetycznie przyciągająco. To jest ktoś, kto Potrafi rozpalić serce w ciągu jednego wieczoru, ale może też zniknąć równie szybko. Nie zawsze chodzi o świadome krzywdzenie. Bardziej o to, że ta osoba kieruje się pasją, a nie żadnym planem. Relacja z kimś takim może być porywająca, ale też bardzo niestabilna. Może to być romans, który zmieni twoje spojrzenie na, na siebie, przywróci ci poczucie atrakcyjności, sprawczości, emocjonalnej żywotności, nawet jeśli nie przetrwa jako związek. Natomiast jeśli jesteś już z kimś lub tworzysz jakąś relację, o kimś myślisz bardzo intensywnie, no to rycerz buław może wskazywać na okres przyspieszenia, całkiem intensywnych zmian, nagłych decyzji, na przykład wspólnego wyjazdu, rozmów o przyszłości, nagłych, silnych emocji. Może pojawić się temat zazdrości, dominacji, jakiejś walki o przestrzeń lub kierunku relacji. Ten rycerz nie znosi nudy, może prowokować do zmian, których wcześniej unikałeś. Czasem to jest także symbol osoby trzeciej, kuszącej, pociągającej, destabilizującej waszą relację, czy, czy ogólnie dotychczasową sytuację. W ujęciu bardziej duchowym rycerz buław oznacza powrót żywioło, żywiołowości. Może przez długi czas emocje były w tobie zablokowane, stonowane, zamrożone i teraz życie przygotowuje cię na rozbłysk ognia. To też mieliśmy wcześniej, prawda? Ta regeneracja. Stąd też polecenie od kart: zregeneruj się teraz. Zreflektuj nad tym, co było, żebyś w ten nadchodzący okres właśnie tego ognia wchodziła z pełną siłą i z pełną taką mocą, a nie tak jakoś, wiesz, no z, gdzieś z problemami jeszcze niezaleczonymi z przeszłości. No i na końcu karta na pozycji szóstej to jest Paź Buław. To jest karta, która pojawia się w kontekście rady. Jakie działanie lub postawa będzie dla ciebie najkorzystniejsza. I pojawia się energia młodzieńczej otwartości, ciekawości, pasji i gotowości na nowe doświadczenia. Paź Buław zachęca cię do eksplorowania. Jeśli pojawia się nowa osoba, to nie zakładaj od razu, e, kim musi być, ani co z tego będzie. Podejdź do tej relacji jak do przygody. Nie w sensie powierzchownym oczywiście, czyli no wiadomo o co chodzi, ale bardziej z ciekawością, która nie potrzebuje od razu wszystkiego wiedzieć. Twoje serce potrzebuje teraz nie tyle bezpieczeństwa, co bardziej impulsu, co bardziej bodźca, który obudzi cię, zainspiruje, pobudzi. Może to być ktoś, kto wniesie do twojego życia więcej koloru. Może zupełnie nie w twoim typie, może zupełnie z innego świata, ale właśnie dlatego otwierający nowe horyzonty. To jest również zachęta do wyjścia poza schematy. Jeśli dotąd twoje relacje były budowane na powtarzających się wzorcach, Paź Buław mówi: zmień język miłości. Okaż więcej entuzjazmu, radości, zabawy. Być może przestań próbować kontrolować rezultat, czyli otwórz się na flirt, na kontakt, na działanie, nawet jeśli nie masz pewności, dokąd to e, zaprowadzi. Paź jest tym posłańcem inspiracji, więc może oznaczać, e, że zainspirujesz się kimś albo e, To on zainspiruje ciebie. Być może zauważy twoją energię i podejdzie, by rozpocząć rozmowę. A to, co z niej wyniknie, zależy tylko i wyłącznie od twojego bycia tu i teraz. Więc co w miłości, co w twojej miłości w najbliższych kilku tygodniach, miesiącach, bo takich zwykle czasu, takiego czasu dotyczy, te, te czytania dotyczą, będzie więcej e, żywiołu, będzie więcej ognia, inspiracji, impulsów, e, więc być może będą pojawiać się osoby, jakieś wybory e, w relacjach i, i gdzieś tam, no, generalnie więcej żywotności. Także spodziewaj się troszkę ruchu w miłości, w relacjach. Tymczasem serdecznie dziękuję Ci oczywiście za wysłuchanie do końca, bardzo mi miło. Jeszcze raz zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, link w opisie, na moją stronę z rozkładami prywatnymi. A tymczasem serdecznie dziękuję, no i oczywiście pozdrawiam, życzę pięknego wieczoru, do usłyszenia. Hej!